Witam Was, z tej strony Bartek. Dzisiaj sprawdzimy, jak wygląda życie do potęgi piątej, czyli zrecenzujemy Samsunga Galaxy S pięć. Zapraszam Was do oglądania. Oczywiście na początku rzucimy okiem na wykonanie Samsunga Galaxy S pięć. No i muszę powiedzieć, że Samsung wykonał spory progres w porównaniu do Galaxy S cztery, ponieważ na tyle nie mamy już do czynienia ze świecącym, brudzącym się i bardzo rysującym plastikiem. Zdecydowano się tutaj zastosować inne tworzywo, które jest bardziej przyjazne dla naszej dłoni. No i co ważne, nie rysuje się i nie zbiera zbytnio zabrudzeń. Ma ono teksturę oczywiście takich kropek i pojawiło się wiele obrazków w internecie, że wygląda to oczywiście jak plaster, a jak dla mnie przypomina to po prostu tył Nexusa siedem pierwszej generacji. Generalnie biała wersja, którą dostałem do testów, według mnie jest troszeczkę taka bardziej plastikowa w dotyku na tyle, a w-, miałem do porównania właśnie wersję czarną i tam ten tylny panel był troszeczkę bardziej gumowany. Dookoła oczywiście mamy ramkę, która już niestety jest tandetnie wykonana, ponieważ jest to świecący plastik z nałożonym jakimś tam lakierem, który oczywiście może schodzić i podczas upadków może się bardzo łatwo obić. To, co mnie denerwowało, to zaślepka od gniazda U S B, która zapewnia wodoodporność samego smartfona. Niestety jest ona na tyle dziwnie umieszczona, że bardzo łatwo jest ją po prostu urwać według mnie i fajnie, gdyby zastosowano tutaj podobny patent, jak zrobiło to Sony, czyli że zaślepka obraca się o trzysta sześćdziesiąt stopni. No i generalnie na przodzie mamy szkło Gorilla Glass, więc zapewnia ono oczywiście sporą wytrzymałość na zarysowania, ale oczywiście przy spotkaniu z betonem lub innym tego typu materiałem już nie będzie wesoło, więc polecam oczywiście zaopatrzyć się w folię lub, lub szkło hartowane. To, co mi się bardzo spodobało, to że Samsung też popracował troszeczkę nad spasowaniem przycisków w Samsungu Galaxy S pięć, ponieważ są one bardzo fajnie spasowane i nie trzeszczą, co najważniejsze. Czego już nie można powiedzieć o samej obudowie, ponieważ przy lekkiej próbie wygięcia smartfon zaczyna grać różnymi trzaskami, więc to jest moim zdaniem ogromna wada Samsunga Galaxy S pięć. Tak więc oczywiście wykonanie moim zdaniem jest na ogromny plus w porównaniu do poprzednich modeli z serii Galaxy S, ale dalej do ideału sporo brakuje. Samsung Galaxy S pięć posiada certyfikat I P sześćdziesiąt siedem, który gwarantuje, że będzie on wodoodporny, jak i kurzoodporny, co oczywiście sprawdziłem w jednym z moich odcinków i tam oczywiście udowodniłem w praktyce, że Samsung Galaxy S pięć jest oczywiście wodoodporny.
Co tą wodoodporność zapewnia, to oczywiście zaślepka, o której Wam wspomniałem przy okazji omawiania wykonania samego urządzenia, a zapewnia również wodoodporność tylnia klapka, która pod sobą ma specjalną uszczelkę, która chroni baterię przed dostaniem się tam wody. Według mnie taką perełką, która od razu zachwyca po uruchomieniu Samsunga Galaxy S pięć, jest jego ekran. Ma on przekątną pięć i jeden cala i ma on rozdzielczość Full H D, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. No i jest to oczywiście ekran typu Super AMOLED. No i Samsung również usprawnił moim zdaniem ten panel, ponieważ ma on jeszcze bardziej nasycone kolory. No i kąty widzenia oczywiście są mistrzowskie. No i tak jak Wam powiedziałem, nasycenie kolorów również. Oczywiście wiem, że są osoby, którym Super AMOLED nie podoba się ze względu na to, że po prostu te kolory są przesycone. Ja należę jednak do osób, którym Super AMOLED jak najbardziej przypadają do gustu i jak dla mnie te ekrany są po prostu genialne. Genialne po prostu, że mają świetne kąty widzenia, świetne odwzorowanie barw i po prostu wyglądają idealnie w połączeniu z Samsungiem Galaxy S pięć. Samsunga Galaxy S pięć podtrzymuje przy życiu baterię o pojemności dwa tysiące osiemset miliamperogodzin. Muszę Wam się przyznać, że byłem troszeczkę zawiedziony tym, że zastosowano tutaj tak niedużą baterię, ale przez to, że zastosowano tutaj właśnie energooszczędne podzespoły, takie jak ekran oraz procesor, bateria sprawowała się bardzo fajnie. Maksymalnie co z niej osiągnąłem, to było cztery godziny na podświetlonym ekranie, co według mnie jak na smartfon wydaje się całkiem fajnym wynikiem oczywiście. Żeby podtrzymać również smartfon przy życiu przy bardzo niskim procencie baterii, Samsung zdecydował się umieścić tutaj tryb bardzo niskiego zużycia baterii. I wtedy nasz smartfon przygasza sobie ekran i zamienia kolory w czarno-białe. No i nasz ekran domowy zamienia się w panel z sześcioma ikonami do podstawowych aplikacji, przez co bateria powinna być bardzo oszczędzana. Również jest ograniczane połączenie z sieciami Wi-Fi, a także Bluetooth, więc wtedy po prostu energia jest oszczędzana. Sprawdzałem, bardzo fajnie to oczywiście działa i to, ten tryb mi się też bardzo podoba w Samsungu Galaxy S pięć. Oczywiście jak większość Samsungów, także Samsung Galaxy S pięć został wyposażony w autorską nakładkę Samsunga, czyli TouchWiz. Muszę Wam powiedzieć, że pierwszy raz ten TouchWiz tak naprawdę mi się podoba, ponieważ w stosunku do jego poprzedniej wersji znanej z Galaxy Note trzy lub Samsunga Galaxy S cztery został on dość mocno odchudzony i można powiedzieć, że zastosowano trochę takiego stylu flat, który jak sami dobrze wiecie jest ostatnio bardzo w modzie, więc muszę Wam powiedzieć, że naprawdę projektanci tutaj trochę popracowali i ta nakładka w końcu tak w miarę fajnie wygląda.
Oczywiście większość osób zacznie zaraz narzekać, Samsung, TouchWiz laguje. No oczywiście no, zdarzają się zgrzyty, sami dobrze widzieliście na przykład na filmiku podczas testowania wodoodporności tego telefonu, że no miał lekki zgrzyt, ale no nie zdarza się to aż tak często. Czasami po prostu trzeba to urządzenie sobie zrestartować, żeby ono po prostu jakoś tam te procesy sobie przeładowało różne. I myślę, że to się zdarzyło dlatego, że nie restartowałem po prostu tego telefonu od dwóch tygodni. No wiem, że nie powinno tak czy siak mieć to miejsce, ale no niestety tak się zdarza po prostu. Po części jest to, jest to też przyczyna zastosowania tutaj dwóch gigabajtów pamięci RAM, a nie trzech, jak to się miało na przykład w Samsungu Galaxy Note trzy. Więc to muszę uznać za wadę, ponieważ do nakładki TouchWiz dwa gigabajty RAMu to jest troszeczkę za mało w dalszym ciągu. No tutaj mamy menadżer zadań i mamy w tym momencie dostępne no niewiele RAMu, bardzo niewiele, więc tak to właśnie wygląda. Tak jak Wam mówiłem, bardzo mi się podoba ta nakładka. Oczywiście mamy tutaj multum bardzo fajnych funkcjonalności. Jedne się Wam oczywiście przydadzą, innym nie. Ja znalazłem parę takich, które mi się całkiem właśnie spodobały. Pierwsza funkcja to jest przybornik, czyli mamy tutaj jakby takie mm, przemieszczające się powiadomienie, coś jak te, to zastosowane właśnie w Facebook Messenger, tylko że to możemy rozmieszczać sobie po całym ekranie. Bez obaw to po pewnym czasie robi się tak w pewnym sensie, o, przeźroczyste, jak mogliście zobaczyć. I to jest skrót do takich najbardziej potrzebnych nam aplikacji w różnych punktach. Możemy być na przykład w aplikacji Twitter i kliknąć właśnie sobie na to okienko i bezpośrednio w bardzo szybki sposób przejść do wybranej aplikacji. Moim zdaniem jest to super opcja, bardzo mi się podoba i bardzo ułatwia korzystanie z urządzenia. Oczywiście w nakładce Samsunga nie mogło zabraknąć dobrze znanego już multi-window, czyli możliwości otwarcia kilku aplikacji. W zasadzie dwóch na, na telefonie, na tabletach mamy możliwość odpalenia kilku aplikacji. Ale jest to też bardzo fajna opcja, na przykład kiedy możemy sobie oglądać załóżmy filmik na YouTube lub przeglądać nasze pliki, przeglądać sobie Twittera w jednym czasie, więc naprawdę multi-window też jest bardzo, bardzo fajną możliwością w nakładce Samsunga. Kolejna aplikacja to oczywiście s health, która no, jest bardzo fajna pod względem tego, że łączy się z zegarkami Samsunga, dzięki czemu kiedy uprawiamy jakoś, jakiś sport oczywiście, to bardzo fajnie jest to wszystko monitorowane przez tą aplikację. S health monitoruje również nasze kroki, ale co do tego mam trochę zastrzeżeń, ponieważ uważam, że nie zawsze są te pomiary po prostu jakby realne, tak uważam.
Mamy też czytnik pulsu, który Wam pokazywałem w jednym z odcinków. W Samsungu Galaxy S pięć działa to całkiem fajnie i również może się to przydać osobom, które albo są chore, albo właśnie przed akty-, podczas uprawiania jakichś aktywności właśnie fizycznych lubią sobie po prostu zmierzyć puls, coś takiego, więc to jest też bardzo fajne. Samsung zdecydował się również tutaj na zastosowanie czytnika linii papilarnych, który <laughs> działa, bo działa, bo pokazywałem Wam również w jednym z odcinków, że niestety no nie, nie w każdej pozycji jakby naszego palca to wszystko zostanie fajnie odczytane, więc niestety tu zbiera Samsung za to minus właśnie za czytnik linii papilarnych, który nie jest do końca po prostu doskonały, można tak powiedzieć. No i w kwestii TouchWiza, no generalnie jeszcze zmienił się tutaj interfejs ustawień. Możemy zmieniać sobie pomiędzy widokiem listy, kart, więc to też mi się bardzo, bardzo podoba. Zastosowano też taki bajer w postaci tych przeźroczystości, że belki z aplikacji nakładają się na belkę powiadomień, coś już znane z H T C Sense, więc to jest też bardzo fajna opcja. Tak więc generalnie nakładka TouchWiz ma oczywiście swoich zwolenników, ma też ogromnych przeciwników. Ja jestem w tej grupie pomiędzy, ponieważ uwielbiam funkcjonalność, jaką oferuje ta nakładka, ale niestety czasami irytują mnie jej drobne zgrzyty, które po prostu no, zdarzają się czasami często, czasami nie, więc to też zależy od urządzenia. Ale jednego nie możemy odebrać TouchWizowi, czyli to, że posiada ogromną funkcjonalność. Na pokładzie Samsunga Galaxy S pięć znajdziemy aparat o matrycy szesnastu megapikseli. W kwestii jakości zdjęć, no nie ma się tutaj do czego przyczepić. Naprawdę Samsung, trzeba powiedzieć, że mocno się podstarał nad stworzeniem właśnie tego aparatu. Więc zdjęcia oczywiście przy dobrym oświetleniu nie, nie sprawiają żadnego problemu Samsungowi Galaxy S pięć. Wychodzą bardzo ostre, bardzo fajne nasycenie kolorów mają. W gorszym oświetleniu jest oczywiście troszeczkę gorzej, ale nie powiedziałbym, że najgorzej, więc aparat jest całkiem, całkiem fajny. To, co mi się spodobało, to opcja wybór trybu ostrości, czyli coś takiego, że obiekt na pierwszym planie pozostaje bardzo fajnie wyostrzony, a obiekt, który został umieszczony na drugim planie, zostaje po prostu zamazany, dzięki czemu fotki po prostu generalnie ładniej wyglądają. E, oczywiście tutaj wykonałem zdjęcie właśnie w tym trybie. E, jak możecie zobaczyć, mamy tutaj opcję po prostu ustawienia tego. E, i tak to właśnie wygląda. E, więc generalnie jakość zdjęć jest e, moim zdaniem na bardzo fajnym poziomie.
Generalnie Samsung Galaxy S pięć potrafi również nagrywać filmy w rozdzielczości cztery K, które oczywiście również stoją na bardzo wysokim poziomie i też mi się całkiem ich jakość podoba. No i muszę Wam powiedzieć, że jeśli poszukujecie właśnie smartfona, który właśnie be-, będzie posiadał dobry aparat, to Samsung Galaxy S pięć, podobnie jak Xperia Z dwa, którą również dla Was testowałem, sprostają Waszym wymaganiom według mnie. Tak więc aparat oceniam na ogromny plus Samsunga Galaxy S pięć. Przyszła pora na podsumowanie piątej galaktyki Samsunga. Zapytacie się pewnie, czy warto jest wydać bądź co bądź niemałe pieniądze na ten telefon. Przyznaję, że po wykonaniu oczywiście tego nie widać, ponieważ nie należy ono do najlepszych, ale dopiero po zagłębieniu się w system, zobaczeniu, ile funkcjonalności oferuje nam ten smartfon, stwierdzam, że jak najbardziej warto jest wydać tyle pieniędzy na ten telefon. Przede wszystkim dlatego, że oferuje nam on świetny ekran, świetny aparat, bardzo dobrą baterię, która przyzwoicie sobie oczywiście radziła podczas moich testów. No i muszę się przyznać, że w połączeniu z Samsungiem Gear dwa Neo niesamowicie ten telefon przypadł mi do gustu i gdybym mógł oczywiście go sobie teraz nabyć, to raczej bym to zrobił, ponieważ uważam go za świetnego oraz godnego następcę Samsunga Galaxy S cztery. Oczywiście możecie się podzielić ze mną swoją opinią na temat tego telefonu w komentarzach, chętnie je przeczytam. Ja się tymczasem z Wami żegnam, pozdrawiam Was, na razie.